Wersow na swoim TikToku pochwaliła się piosenką Momenty, a ludzie mają mocno mieszane uczucia co do szczerości reakcji Gen Z.
What?
Wow, zajebiste.
O tak! O, sztos, to sztos akurat.
Nie no, to będzie bujało w radiu tak, że to jest koniec.
Fajne. Fajnie, że znowu jest taniec.
Ej, ej, tak szczerze, mega mocne.
Marianna Schreiber z gaśnicą wjechała do biura Ostatniego Pokolenia, czyli tych aktywistów, którzy m.in. blokują drogi na przykład w centrum Warszawy.
To jest Marianna Schreiber, która atakuje gaśnicą ludzi.
Niedawno Elon Musk pochwalił się robotami Tesli, ale to, co prezentuje Boston Dynamics, jest na innym poziomie.